dwadzieścia procent socjalistycznie uprawianych ziem, niemal pół miliona ludzi. P G R-y na sterydach były oczkiem w głowie władz. Gigantyczne dopłaty nie dawały jednak spodziewanych zysków. Można powiedzieć, że ich ojcem chrzestnym był niezastąpiony towarzysz Stalin, któremu na sercu leżało eliminację najmniejszych pozostałości po przedwojennej klasie ziemiańskiej. Własność ziemską chciano usunąć raz na zawsze. Ta jedyna słuszna droga Stalina oznaczała rozpoczęcie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku działań, które stanowiły podwaliny pod reformę rolną, która to zakończyła się szczęśliwymi narodzinami państwowych gospodarstw rolnych dwunastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Tak, tak, to oznacza, że P G R-y były wszystkie spod znaku wodnika, a ich narodziny nie odbyły się bez bólu. Pierwszy rok przyniósł ponad tysiąc siedemset polikwidowanych majątków, a do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku przejęto niemal dziesięć tysięcy nieruchomości, czyli łącznie trzy i pół miliona hektarów. Tylko że sposób usuwania dotychczasowych właścicieli może bulwersować. Byli niejednokrotnie brutalnie usuwani z miejsc, gdzie niejednokrotnie rodziny mieszkały od wielu pokoleń. Niektórych co bardziej niewygodnych właścicieli ziemskich, szczególnie tych z większymi wpływami, byli aresztowani i wywożeni na Syberię, wiedząc, że tam ich znajomości do niczego im się nie przydadzą. Potężny moloch powstał dzięki połączeniu trzech pomniejszych lewiatanów. Sejm zadecydował, że utworzony zostanie P G R z państwowych nieruchomości rolnych, zakładów hodowli roślin i państwowej hodowli koni. Tylko że największym problemem P G R, z którego wynikała połowa problemów mniejszych, było to, że nikt nie miał na nie pomysłu. I nie było tak, żeby to dobro, jakim epatowały P G R-y, rozlało się na wszystkie ziemie naszej socjalistycznej ojczyzny. Najwięcej ich przypadało na województwa szczecińskie, koszalińskie, słupskie, gdańskie i elbląskie. To w tych województwach P G R-y zajmowały ponad połowę powierzchni użytków rolnych. Do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku cztery i pół miliona hektarów gruntów rolnych dawało niemal pół miliona ludziom zajęcie od samego rana. A jakim ludziom? Skoro pozbyto się ziemian, ktoś za sterami P G R-ów musiał stanąć. Postawiono na chuliganów i prostytutki. Cel był jeden: uszlachetnić podejrzany element poprzez uszlachetniającą pracę. Do szacownego grona dołączono również włóczęgów, a i do kółeczka trafili mieszkańcy przesiedleni z Kresów. Stąd nie powinno dziwić, że P G R-y miały swój własny styl, gdzie ludzie ani nie czuli szczególnego pociągu do pracy na roli, ani do miejsca zamieszkania. Tak naprawdę odstawali od reszty społeczeństwa, ciesząc się zupełnie innym stylem życia. A należy pamiętać, że nie mieli lekko, szczególnie, że reszta społeczeństwa wyśmiewała ich prostotę i braki w wykształceniu. Szczególnie cierpiała młodzież pegerowska dojeżdżająca do miasta w celach edukacyjnych. Lata pięćdziesiąte nie należały do najłatwiejszych. Trzeba powiedzieć sobie wprost, była to praca przymusowa. Szczególnie całej sytuacji nie rozumieli przesiedleńcy z Kresów Wschodnich, ponieważ zamiast postępować, jak na gospodarzy przystało, musieli stosować się do oderwanych od rzeczywistości przepisów. Te powstawały często z dala od jakiegokolwiek specjalisty, często podczas burzy mózgów w centrali, która najczęściej na oczy nawet krowy nie widziała. A jedynie co widzieli mieszkańcy P G R-ów, czy raczej kogo wiedzieli, byli zarządzający gospodarstw, którzy byli wyłącznie urzędnikami, którzy nie rozumieli do końca tego, co robili. Wobec bezradności świata urzędniczego nie powinno zatem dziwić, że napotykając na każdym kroku absurdy dnia codziennego, że od lat sześćdziesiątych powszechnie było wiadomo, że w P G R-ach kwitło na potęgę pijaństwo, rozwijały się w najlepsze patologie, a nierzadko występowały akty zwyczajnego złodziejstwa. Powszechną opinię na temat P G R-ów poprawić chciał koniecznie Gierek, bo w latach siedemdziesiątych wszystko musiało być duże i jeszcze większe. P G R-y były gigantyczne, a stawały się coraz większe. Pracowników było od groma, a pojawiało się ich coraz więcej. Produkowały na potęgę, a produkowały z każdym dniem coraz więcej. Praca nie była taka już wstydliwa, a ludzie można powiedzieć, że mieli całkiem dobrze. Praca była spokojna, w rozsądnych godzinach, każdy, można powiedzieć, mieszkał za darmo, a uwzględniać należy jeszcze do tego urlopy, trzynaste pensje, premie za nadgodziny i trzynastki. Największą łezkę w oku wzbudzają wspomnienia świadczeń w naturze, czyli darmowe mleko czy ziemniaki za free. To był prestiż, który się odczuwało na każdym kroku. A kto by się nie czuł prestiżowo? Kto by nie chciał otrzymać mieszkania socjalnego czy niewielką działkę na własność? Pozytywną rolą gospodarstw była aktywizacja życia na wsi, dofinansowanie wyjazdów kolonijnych dzieci, prowadzenie wiejskich przedszkoli oraz świetlic, w których nieraz były organizowane spotkania artystyczne. Niektórzy są zdania, że w P G R-ach wytworzyła się odrębna, lokalna społeczność. Życie w P G R-ach miało negatywną stronę medalu. Dość powszechnie było w nich pijaństwo. Podczas zebrania solidarnościowego w jednym z podmiasteckich P G R-ów w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku przedstawiciel słupskiej Solidarności przestrzegał przed nadużywaniem po pijaku słowa.
Jako że gospodarstwa były uważane za własność wspólną, to dość często dochodziło tam do kradzieży mienia przez pracowników. Poważną wadą był system nakazowo-rozdzielczy, w wyniku którego nieraz władze narzucały dyrektorom chybione inwestycje. W latach siedemdziesiątych komuniści rozpoczęli proces łączenia P G R-ów w kombinaty. Miało to na celu polepszenie wyników gospodarstw. W praktyce wprowadziło jeszcze większe zamieszanie. W wyniku tak zwanej reformy trzy S z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku rozpoczęto tworzenie rad pracowniczych, które miały mieć udział w zarządzaniu przedsiębiorstwem. W praktyce powodowało to częste konflikty z dyrekcją na tle płacowym. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku po przemianach ustrojowych ministrem finansów został Leszek Balcerowicz. Podjął on decyzję o odcięciu dotacji państwowych na P G R-y, uważając je za socjalistyczny relikt. Po otwarciu rynku na zagranicę do Polski zaczęła napływać tańsza żywność z zachodu. Wskutek rosnącego zadłużenia kierownictwo niejednokrotnie przestało podejmować inwestycje, przez co zaczęło brakować pieniędzy na wypłaty dla pracowników. Cały prestiż okazał się być niesamowicie nieefektywny ekonomicznie. Rozpędzony pegerowski pociąg zużywał nawet trzykrotnie więcej nawozów i sprzętu niż inne zwyklejsze gospodarstwa indywidualne. Do tego trzeba doliczyć, że produkcja z jednego hektara była niższa, ale to nie stało na przeszkodzie władzy, by ta chwaliła się ile wlezie swoimi osiągnięciami. A trupa nieustannie reanimowano dotacjami z budżetu państwa i funduszu ubezpieczeń. Aż do końca lat osiemdziesiątych finansowa kroplówka pegerowska pochłaniała połowę środków, jakie państwo przeznaczało na dziedzinę o nazwie rolnictwo. Kiedy odcięto już komunistyczne łącza w państwie, wtedy odcięto również P G R, jej finansową pępowinę. Trupa pochowano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku po licznych bankructwach, kiedy to Sejm mężnie postanowił w końcu zlikwidować cały pegerowski proceder. Odpowiedzialność za wszystko przyjęła na siebie Agencja Rolna Skarbu Państwa, która postanowiła się wszystkiego pozbyć jak najszybciej firmom prywatnym. Dzięki bardzo za obejrzenie materiału czy wysłuchanie. Mam nadzieję, że temat czaru P R L i P R L-u w ogóle i P G R-u w tym przypadku się bardzo podobał. Jeżeli tak, to dajcie kciuki w górę. Jeżeli wam się nie podobało, dajcie kciuki w dół i jak średnio, to dajcie kciuka w bok. Zachęcam też do dołączenia na Discorda, żeby sobie porozmawiać albo zasugerować, jaki następny film zrobić. Link do Discorda jest pod filmem. Również zachęcam do pisania maili. W dziale informacje znajdziecie maila, piszcie. No i też bardzo dziękuję Dziękuję wszystkim za wsparcie. Dłuższe oglądanie reklam czy ich klikanie bardzo pomaga, a my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was sobie pojedzie na wieś i pomyśli, być może tu gdzie stoję był kiedyś P G R. No i wpadnijcie na drugi kanał, Fakty na Wynos, zapraszają serdecznie. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam.